Zabierze pani posłanka Izabela Leszczyna, Platforma Obywatelska.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie. Mam zaszczyt przedstawić stanowisko Klubu Parlamentarnego Platforma Obywatelska w sprawie uchwały Senatu w sprawie rządowego projektu ustawy o zmianie ustawy o gwarantowanych przez Skarb Państwa ubezpieczeniach eksportowych w brzmieniu przedłożonym w sprawozdaniu Komisji Finansów Publicznych, druk dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt siedem. Senat zaproponował dwie poprawki. Pierwsza ma w zasadzie charakter redakcyjny i chodzi w niej o doprecyzowanie definicji przedsiębiorcy zależnego, tak aby nie było wątpliwości, do jakich przedsiębiorców odnoszą się dalsze zapisy ustawowe. Poprawka druga ma charakter merytoryczny. Klub Platformy Obywatelskiej uznaje, że jest zgodna z intencją ustawodawcy, ponieważ w tej ustawie, w tej nowelizacji wprowadzony został określony katalog instrumentów nadzoru, w tym kontrola przeprowadzana przez ministra właściwego do spraw finansów publicznych, który może w przypadku dostrzeżenia nieprawidłowości zażądać ich usunięcia, przeprowadziwszy kontrolę. Wydaje nam się, że Senat ma rację, zwracając nam uwagę, że zawężenie możliwości ponownej kontroli tylko do sytuacji rażącego naruszenia prawa pozbawia ministra narzędzia sprawdzenia, czy owe nieprawidłowości zostały usunięte. Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, Klub Platformy Obywatelskiej zagłosuje za odrzuceniem, za odrzuceniem, przepraszam, <laughs> za przyjęciem poprawek Senatu, to znaczy przeciwko ich odrzuceniu projektu tego ustawy w brzmieniu przedłożonym w sprawozdaniu Komisji Finansów Publicznych. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję pani poseł. Pan